Witam serdecznie uczniów, rodziców, nauczycieli na mszy świętej rozpoczynającej nowy rok szkolny 2025/2026. Msza święta obecna sprawowana jest właśnie w intencji waszych społeczności szkolnych.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów, rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów.
Życzę Wam, żebyście wzrastali właśnie w tej mądrości Bożej, tak jak Pan Jezus mądrości Bożej właśnie u Ojca, Boga Ojca i u ludzi. I tak weszli właśnie w ten nowy rok z takim entuzjazmem, że wszystko da się pogodzić i wszystko jest możliwe, jeśli tylko się chce.
Módlmy się za Kościół Święty, papieża Leona, biskupów i kapłanów, aby mocni w wierze i zjednoczeni w miłości głosili Ewangelię wszystkim narodom. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rządzących państwami, aby kierowali się roztropnością, prawdą i dobrem wspólnymi i podejmowali wysiłki zmierzające do ustania wojen na całym świecie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rodziny chrześcijańskie, aby z troską i zaangażowaniem podejmowały trud wychowania młodego pokolenia Boga zgodnie z nauką Chrystusa i dążyły do coraz głębszego poznania Boga. Ciebie prosimy.
Światło jest na drodze, nic nie zgasi go. Wiernie nie zgubię się, bo we mnie jasno jest. Świecisz Ty w każdej ciemności.
Dzień dobry. Witamy serdecznie na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego 2025/2026 w Szkole Podstawowej im. Tadeusza Kościuszki w Cygance.
Prosimy wszystkich o powstanie. Jedne głosy, dosyć tej niewoli. Mamy racławickie kosy, Kościuszkę pozwoli. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi płockiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Witam bardzo serdecznie po naprawdę bardzo długiej przerwie, bo tak z kadrą stwierdziliśmy, że 2 miesiące to za długo i dla dzieci, a chyba dla rodziców najbardziej. Ale szczęśliwie, mam nadzieję, spotykamy się nie tylko w starym składzie, ale również i nowym, bo przybyło i uczniów, i nauczycieli. Ten rok szkolny będzie, myślę, dość specyficznym okresem, ponieważ nastawiamy się wszyscy, całą kadrą na to, żeby szkoła była szkołą z pasją, żeby w naszej społeczności wytworzyć atmosferę, że dzieci są zachwycone szkołą i nauczyciele. I tak jak ksiądz proboszcz dzisiaj na mszy mówił, żebyśmy z pasją, z wiarą, nadzieją, miłością do dzieci, a dzieci do ludzi, mogli wspólnie tutaj ten rok uczyć się, przeżywać wiele fajnych rzeczy. Także otwieramy ten rok i cieszmy się tym, że już od jutra będziemy się tutaj praktycznie codziennie spotykać z wielką radością i uśmiechem.
Wszystkim uczniom życzę udanego roku szkolnego. Tutaj takie symboliczne słodkości, ale to już przekażę, żeby drugi raz nie zabierać czasu. Słodkości dla uczniów, którzy za chwilę będą ślubowali, będą pasowani na uczniów tej szkoły. Wszystkim życzę tego, żeby w tej szkole czas wam mijał przyjaźnie.
Jak gdyby szkoła jest od tego, żeby uczyć, ale szkoła nie nauczy was bez waszej chęci. Naprawdę to jest bardzo ważne, żebyście do tej nauki się przykładali, bo to decyduje o waszej przyszłości i chciałbym, żebyście patrzyli na to właśnie przez ten pryzmat. Rodziców też zachęcam do tego, żeby wspierać te swoje pociechy w codziennej nauce. Dzisiaj naprawdę świat jest pełen wiedzy dostępnej od ręki.
Nikt was nie widział? Nie śledził?
Nie, wszystko w porządku.
Zosia, usiądź przy oknie, na czatach.
Dlaczego znowu ja też chcę posłuchać?
Później zrobimy zmianę. Julka, dlaczego nie było cię wczoraj na lekcjach?
Panie profesorze, łapanka była na szerokiej, nie mogłam się przedostać, a sam profesor przecież mówił, że...
Tak, tak, nie możecie ryzykować. Jak będzie niebezpiecznie, to już lepiej zostańcie w domu. Dobrze, zacznijmy lekcję. Jaki mamy dzisiaj dzień?
Wtorek, 1 września.
No to mamy ważną rocznicę.
Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte, a lato było piękne tego roku.
I tak śpiewali, ach to nic, że tak bolały rany, bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany.
A na ziemi tego roku było tyle wrzosu na bukiety. W Gdańsku staliśmy tak jak mur, gwiżdżąc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur żołnierze z Westerplatte.
Rzeczywiście, tak było. A co działo się potem?
Szli Niemcy, zewsząd szli, zaborczy, zbrojni, groźni, źli. Z Pomorza, z Śląska, wschodnich Prus, pancerny szedł za wozem wóz. Szli Niemcy, motor, gąsienica pancerna, dawna moc ze wszystkich stron znienacka, a my piechota i konnica. Szli Niemcy, szli Niemcy, szli Niemcy. Uwaga Niemcy!
Teraz nadszedł czas, by powitać w naszych szeregach tych, którzy właśnie rozpoczynają swoją szkolną drogę. Przed nami uroczysty moment, pasowanie ucznia klas pierwszych. Dla nich to pierwszy krok w niezwykłą przygodę, jaką jest nauka.
Za chwilę na tę scenę wkroczą bohaterowie dzisiejszego dnia, uczniowie klasy pierwszej. Wprowadzą ich ci, którzy są już z nami jak najdłużej. Uczniowie klasy ósmej, przekazując im symboliczne klucze do szkolnej przygody.
Zapraszamy ósmoklasistów do wprowadzenia uczniów klasy pierwszej.
Będę dobrym uczniem i kolegą. Będę dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły. Będę uczyć się pilnie i chętnie, by sprawiać radość rodzicom i nauczycielom. Będę szanować swoich kolegów, pomagać słabszym i młodszym. Będę kochać swoją ojczyznę i starać się być dobrym Polakiem. Powtórzcie teraz. Ślubujemy!
Gratulujemy pierwszoklasistom. Oficjalnie jesteście już uczniami naszej szkoły.
Wszystkim uczniom życzymy udanego, spokojnego roku szkolnego, pełnego sukcesów i radości. Dziękujemy za wspólne rozpoczęcie nowego roku szkolnego. Prosimy uczniów o przejście do sal lekcyjnych na krótkie spotkanie z wychowawcami.